Ale tamten silnik mi się zdaje, że jechał szybciej. Ale ładnie brzmi, więc mu wybaczam. I tak kurwa nie hamuje. Kurwa, uwaga!
Kurwa! Ja cię pierdolę, no.
Zanim zanurzysz się w tym słownym burdelu, pamiętaj, ja też miałem kiedyś życie, ale zamieniłem je na wieczorne streamy na Kicku i monologi do kamery. Wpadaj tam, pośmiejemy się razem z naszych życiowych wyborów. Kliknij follow na Kicku, zostaw suba, łapę do góry i napisz w komentarzu, czy twoja rodzina też się ciebie czasem wstydzi. Im więcej absurdu, tym lepiej. Przynajmniej algorytm myśli, że jestem kimś ważnym. Dobra, co tu się odpierdala? Tra la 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 la. Dobra. No co, szukamy jakichś następnych pojów, co nie?
Ta.
No bo tu w sumie nic ciekawego nie było, dobra. Dobra, teraz jedna ważna rzecz.
Jadę.
Nie dolewaj ani nie przestawiaj mi niczego w samochodzie. Kurwa, mi też się jeść chce. Nie, bo
Nie dogonisz mnie, nie chuja.
chcę go dobrze poskładać. Jezu, czemu to nie skręca aut?
Mi też nie, przy pewnej prędkości nie chcę skręcać, już mi też nie skręca. O, wieża jest do zrobienia.
Ale musimy razem jeździć obok siebie w miarę, bo jak ty pojedziesz gdzieś dalej, jak mi zaczyna generować, to mi zaczyna wszystko i tak falować. Pomimo, że mam kurwa wszystkie opony dobre, które już są... O ja pierdolę, hopka, ale przeleciałem. A mój! Jezu, to nie chcę hamować. Jezu, ale kutasiarska ta wieża jest.
Wiem, jak pokazać fakolca.
No prawym przyciskiem, jak nie masz nic w ręce. Jezu, ale to auto ma pierdolnięcie na starcie. To jest do mnie fotel? Bo chyba pokazywało, że element original. Nie, to nie jest na pewno do.
Jakieś fajne auto dla ciebie. To chyba tak jak ty masz, nie?
No, tak jak ja mam.
Nie.
Tylko że oprócz ręcznego i tam jakichś 4 elementów. Co on ma za 4 elementy? Weź dojdź, co on ma za 4 elementy tutaj. On nawet w środku nic. O, ale to ja to wszystko też mam. Też mam stacyjki. To trzeba się porozglądać, bo tu muszą być jakieś fajne elementy do tego samochodu. I oponki mam. To mnie to cieszy. Szkoda, że te auta nie mają bagażnika. A, mi się żreć, kurwa.
To nie będzie pasowało? O, patrz, znalazłem do ciebie akurat.
To?
Tylny zderzak.
No to ładuj. Co to jest? To nie, światło mi nie będzie. O, ty masz światło naprzód do Mustanga?
Nie mam. Pokaż, gdzie masz coś.
No tu są obok mnie.
A, te, tak, to mam, to mam, to mam, takie mam. Czekaj.
Nie, to też chyba nie jest do mojego. Ty, ale tu jest jakaś szyba.
To może być do mnie. Zobacz, czy pasuje do ciebie, czy będzie do mnie, bo wygląda, jakby była moja.
To jest na tył, nie naprzód. <laughs> Ale nie pasuje, więc możesz wyjąć.
Ale...
No bo jak mniej więcej auto jest, no to jak masz auto, no to powinieneś właśnie mieć do tego auta mniej więcej tutaj ten sprzęt. Ale nie, a zobaczę, co jest na górze. Kurwa, no jest jakaś maska na górze i chyba jest światło do mnie, albo jakiś Zderzak naprzód. Ty, na górze są jakieś fanty, tylko jak tam wskoczyć teraz? Kuźwa, muszę zjeść coś. Ty, waliłem całą puszkę i on nadal jest głodny. No chyba pogrzało gościa. Ja mam właśnie jedno koło zapasowe. O, siema, siema, Alix. I dalej nie przeczytam nikogo. QZZ. Czekaj, tak.
O, jest jakiś nowy silniczek w ogóle, kurwa.
Gdzie? Gdzie masz?
Też V8, tak, V8, no.
No to może być do mnie w sumie ten chyba oryginal.
Trzymam go, właśnie, no.
Ja pamiętam, że chyba on miał inny mój.
No właśnie. Na pewno. No właśnie chciałem go zobaczyć u siebie, kurwa. Właśnie specjalnie patrzę na niego i chciałem go wsadzić do siebie.
No czekaj. Nie, bo jak na ciebie najedziesz, to widzisz, zobacz, najedź na silnik i masz część oryginalna.
Tak? A daj zobaczyć, tylko jak on brzmi, bo jestem ciekawy.
No. No.
W chuj.
No patrz. A wlazłeś tam na górę? O kurwa.
Ładnie brzmi.
Ty, aż mi stanął.
Pokaż.
Ale widzisz, to nie jest twoja część oryginalna. Czekaj, ja wyciągnę ten silnik. Chyba że ja mam tu mieć zwykły, czwórkę. No zobaczymy. O, ciężki skubany. Ha! Jest, to jest do mnie część oryginalna. Ale mam silniczek.
Kur...
Turbinka.
Czekaj, bo ty...
Jedna turbinka. W bagażniku druga turbinka. Weź mi wyczyść silnik. A, druga turbineczka, ale petarda. Kurwa, jak on się szybko wyczyścił. Dobra, próbujmy wbić jakoś na górę. A jak ty, a usiądź na fotel. Możesz usiąść, jak ja go trzymam?
Nie, nie, a puść.
A teraz? No dało się na którąś kanapę wsiadać.
Kiedyś tak było, ale nie mogę usiąść w ogóle na ten fotel.
A no ja chcę tam wejść na górę, bo tam coś jest. Nie wiem, czy tam nie ma światła do mojego. Dobra, spróbujemy zrobić krzywą wieżę w... Nie powiem gdzie. Ale będzie krzywa. Na pewno. Może masz niebłyszczący. Ty, mamy dużo paliwa, bo właśnie znalazłem prawie beczkę 100 litrów. Czekaj, bo ja sobie robię podejście. O, jeszcze diesla mamy. Nie chcesz diesla? No to powinno się udać. No co, ja na beczkę nie wskoczę? Kurwa, chicken, daj mi coś. Ty, mam światła na tył do twojego Mustanga. Dorzuć mi to trochę na dachu.
Gdzie?
Do wysokości mi brakuje, czekaj. O kurwa, trzeba ładnie te beczki ustawić i będzie G. Zobaczysz, to zadziała. Ale patrz, jak jest skubane. Coś do tych beczek jeszcze potrzebuję wysokościowego. Ale to musisz upuścić, jak ja podskoczę.
Czekaj, to spróbujemy tak zrobić.
Aha.
No, 3, 2, no hop.
No prawie coś mnie tam podbiło. Dobra, zostaw i uwaga, 3, 2, 1, hop. No kurde, no.
Czekaj, nie ruszaj się, jeszcze coś znajdę. O, jest następna.
Ty w sumie jak mi będziesz odkładał, to mnie podbija chyba do góry nawet. Trampolina by się przydała. Jakby była trampolina, to byśmy sobie wskakiwali. Oho, ho, zepchnęło mnie. Za blisko są te dwie. Wow! Czekaj, bo teraz tak, muszę zrobić tak i tak, bo ja się ześlizguję. A na stojaka? No nie wierzę, że akurat jak fajny lód jest na dachu, Jak mieliśmy drabinę, to ani razu nie było fajnego luta. W ogóle te beczki są pobugowane, te niebieskie. Chyba że po płocie da się jakoś skakać.
Kurwa, prawie wlazłem, ja pierdolę. Patrz na to, patrz, kurwa.
O.
Tak, tak chodzi zwycięzca.
A, tu. Dawaj, rzucaj, co tam jest. Na pewno jest lampa.
O, na pewno są zegary do mnie.
A ty masz jakieś zegary już? Czy nie?
Nie mam nic, nie mam nic.
A.
To są zegary do mnie. To jest jakaś, kurwa... Nie wiem, co to jest. Chyba stare radio.
O, to może być radio do mnie.
Dywanik.
Ja mam niestandardowe radio. Nie pasuje do mnie. To jest demont... O kurwa, nie. Tylko nie. Kierownica też nie.
Zobacz, czy te drzwi będą pasować do ciebie w ogóle. Ale chyba nie.
Czekaj, bo ja już zgubiałem, gdzie ja mam to radio.
Nie.
A, ja mam radio tu. Chyba że radio jest original? Wybudowałem radio i wmontujemy. A może to do tamtego było radio? 27 original parts?
O, zobacz, może być ten grill będzie pasował do ciebie.
20. Ty, to jest radio do mojego, no. Bo jak wrzucam, to mi zwiększa original partsy. A patrz, a mijaliśmy wtedy tego grilla od Pontiaca. Dobra, to radio mi niepotrzebne. Który grill? Tu masz światło do swojego.
A to ja mam akurat.
Te drzwi do mojego nie pasują. Nie, nie ma takiej opcji, żeby pasowało. A chcesz ten silnik?
Nie, no na chuj mi, jak mam oryginalny z dwoma turbinkami.
Ja też już mam z dwoma turbikami. Ale co olej przelej. Chcesz olej silnikowy? Weź, tylko se zamknę u siebie. Jak ten, jak poprzednim razem ten, weź proszę otwórz mi ten wlew.
<clears throat>
To ty prawie miałeś fulla. Dobra, oj, dobra, chyba nic tu po nas więcej. Jedziemy w trip. A przynajmniej mam działający.
Ty zamontowałeś mi te zegary?
No zamontowałem.
Zamontowałeś mi te zegary,
Ja tu naprawdę z delikatnym gazem lecę, bo kurwa obsrany jestem, że coś zrobię.
Zaś mi podskakujesz.
No co? Ty.
Ale kurwa cisnę.
Aha. Ja mam 13 FPS-ów, bo się coś generuje. O, podskoczyły. A wiesz, że ten silnik jest chyba wolniejszym silnikiem od tamtego? No nie mam licznika i nie wiem ile teraz jadę. Ale tamten silnik mi się zdaje, że jechał szybciej. Ale ładnie brzmi, więc mu wybaczam. I tak kurwa nie hamuje. Kurwa, uwaga!
Kurwa! Ja cię pierdolę, no. Kurwa, tak się ustawiłem, a ty musiałeś we mnie przyjebać, no.
No mówiłem, że kurwa nie hamuje, chłopie. Nawet nie mogłem skręcać. Ale felgę zgubiłem. Jak ja się tym rozpędzę przy 13 FPS-ach, nie idzie tym wyhamować. Czekaj, to ja zgubiłem? Ja zgubiłem.
Że mi teraz kurwa miga cały czas, nie wiem czemu.
No bo awaryjne się włączyły, musi sobie awaryjne, bo awaryjne Z-ką. Nie, chyba nic nie zgubiłem. Chyba nie. Nie ma nic ciekawego, koguty są, przepychaczka jest, trąbka, flaga Chin, megafon. No to może będzie oryginalny tam. Chłodnicę mam oryginalną. Baterię, a nie, baterię też mam oryginalną. No nie, no to chyba nie będzie ode mnie. Ty masz oryginalną kierę od Mustanga?
Nie, nie mam.
Ja mam 28, jak zdemontuję tą kierownicę, mam 28.
Sobie to też mam 20. Jest coś tam w ogóle w środku w aucie. Najgorsze, że nie mam zegarów. Robiłyby tu robotę. O! Ty, o jakie żarcie tu jest. Chicken, o jaką mam parówę dla ciebie, wariacie. Takiego żarcia to jeszcze żeś nie widział. Dobra, jem to. No i co to dało?
Zaś nie widzę jak szczam, ja pierdolę.
Spoko, ja też nie.
Ty widziałeś jakąś kierownicę tutaj jeszcze?
Nie. Właśnie nic. Totalnie nic nie widzę. Co to jest? Zdjęcie, o, benzyna. Ile ja mam w ogóle benzyny? Ja tak sobie jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę. Łe, kurwa, to ja jeździć mogę. Ej, a tu jakiś fotel jest. Ale przynajmniej radio mam. Ja jestem chyba za tym, żeby stąd jechać.
Dobra, też jestem za tym.
Niby się szybko napędza na tym silniku, tylko że on nie hamuje na tym silniku. To jest najgorsze. Dobra, uważaj, mamy poja tu kolejnego. Kurwa, no. A mój! Zombiaki są. Może coś być. Kurwa, nie mam kałacha? Nie mam kałacha. O, zombiaki mi się nie wczytały. Ty, na dachu jest fura.
Jeszcze dwa zostały.
No tu. Dobra, mi zostało 10 naboi. O, pa ile tu silników. Tylko kinam po nich. O! Mam jakąś szybę. Może to do mojego? Chociaż nie, nie wygląda na do mojego. Ten fotel? Część oryginalna. Ale czego część oryginalna? Tego samochodu na górze. Nie. To mnie nie interesuje. O właśnie, farby są jakieś? Jest niebieska. Jest, że kąt blisko siedzi. Aha. Jak te opony tak szybko się zużywają?
Zapierdalać jak pojebany, to tak jest.
Ty, no to żeby jeszcze dobrze hamowały, to bym się cieszył, a to dupa, one nie hamują nawet.
9. Bardzo zużyte. O, jedno jest bardzo zużyte.
Mam. Pójdą, tylko musi być inny kolor aut. Nawet co tu jeszcze da się pomalować? Nie wiem, brać te szczotki? Jeszcze? My wezmę, tego nigdy nie za mało. Pa, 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 pa. Ale to jakaś chujowa. Coś mi się tu dźwięki desynchronizowały.
Ty masz taki silnik?
Jaki? Tak, taki. Czekaj. Czekaj. Teraz jest ładny. No to chcesz wsadzić sobie mój silnik?
Znaczy myślałem, ale zostawię, bo jest tutaj jest taki.
No ty masz oryginała.
Że to jest... Ale jeździ zajebiście, nie mogę powiedzieć, że nie.
Ty, mam jakieś zegary, ale to do złomka chyba były zegary, ta. To jest opona do mnie? O, to jest opona do mnie. O, mam kolejną. Dobrze, że dużo tych opon i felk jest. Jest coś tam ciekawego?
Masz tutaj. Masz tutaj, bo... Ej, gdzie jest koło jedno, bo zrzuciłem z dachu sobie.
No tu.
Zajebałeś mi je?
Nie, no tu ci leży.
Dobra, to zostaw. Tam masz, zrzuciłem ci pedał gazu ładny, bo chyba nie masz. Nie wiem, czy to nie jest pedał gazu, czy to jest.
O. Chyba wygląda jak hamulec. O, właśnie, tylko bądź mądry, kuźwa, i pomyśl, który to popychacz jest oryginalnym popychaczem.
<gasps> Znalazłem.
Ty, ten popychacz jest oryginalnym popychaczem.
Ty, mam kurwa w końcu oryginalną szybę na tył. Masz jakiś ładny ten pedał? Dawaj go.
Ej, oddaj mi go, no przecież ty mi go dałeś, kuźwa.
Aha, dobra. Bo myślałem, że go nie chcesz, bo patrzę ci kurwa leży. Proszę cię bardzo, oddaję. Myślałem, że te...
Nie no, sprawdzam, czy to któryś z oryginalnych części jest. Wziął mi pedał, zabrał, no.
Cały pedał, nie?
Tak. Nie, totalnie żaden z tych pedałów nie jest oryginalnym pedałem.
To możesz mi dać ten jeden pedał. Jakaś kierownica, nie wiem, czy to nie będzie do ciebie wtedy. Czekaj, patrzmy.
Ty, poszło mi desynchro audio, mam totalne desynchro audio. Nie wiem, czy to na tej lokalizacji. A czy jeszcze są oponki jakieś dla mnie?
A jakie potrzebujesz?
Takim napisem Bandit. Taki wygląda naprawdę o, jest. Mega, mega sportowo i napis, tak? Bandit.
RPG masz?
Masz.
Dobrze.
RPG mam, tylko że kałacha trzeba uzupełnić, bo jak będą gdzieś zombiaki, to będziemy trochę w dupce. Ty no, totalnie mam desynchro dźwiękowe. A FPS-y są. A, to ty tam na górze masz dwa auta.
Jakby co, mam jeszcze tutaj jakiś niebieską farbę, jakbyś potrzebował.
Nie, niebieskiej farby to odciula jest.
Chcesz rejestrację z napisem koza?
No to koza to jest do ciebie oryginalna na tył, do Mustanga, z tego co pamiętam.
Bo ja mam jedną chyba. Właśnie.
Ta, masz Gołta. Właśnie ci ją wyczyściłem.
O, dziękuję. Tutaj nie wiem, czy to nie jest do ciebie przez przypadek.
Ja mam na tyle zderzak.
A z przodu? Zobacz to, co zrzuciłem jeszcze tutaj taki.
Czekaj. 28. To mój zderzak nie jest oryginalny ten co mam.
Myślałem, że będzie. A zobacz ten, co ci zrzuciłem.
Nie, to jest chyba do... Oj. To do tego. O, to jest na przód. <laughs> Nie, totalnie nie siedzi. <laughs> Ja mam ten przód od Pontiaca, ale nie wiem z tyłu skąd mam. Sobie wziąłeś tego? Nie wziąłeś sobie popychacza.
Właśnie chciałem wziąć właśnie sobie ten. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, kurwa.
O, tam widzę, już mamy kolejne poje. No nie. Miałeś wsiąść do samochodu, a nie wyciągać oponę.
Część oryginalna. Mam oryginalne pedały.
O.
Dwa oryginalne pedały mam. Jedziemy?
No. Jadę, nie wiem, czy gry nie będę musiał... <gasps> Pić mi się chce, nie wiem, czy gry nie będę musiał zrestartować.
Mi też i to w chuj. Dobra, przed nami coś jest.
Rozjechał ci się dźwięk?
Nie, mi się nie rozjechał, ale możemy zrobić ten.
Mi się totalnie dźwięk rozjechał. Jezu, ten jak poszedł.
Mówię, ten silnik zapierdala jak pojebany, nie? Nie ma co zmieniać. Zobaczmy, czy tutaj coś jest do picia.
No tylko, że tak, zapierdala fajnie, ale mi naprawdę ciężko hamuje i to na oryginalnych tych. Na oryginalnych Oho. O, coś mi spadło przed głową. I dostałem achievementa. Wejść na 50 mil.
Na szczęście auta mi nie rozjebało. Nie zauważyłem miny, kurwa.
One są dobrze pochowane. Ty, jest jakiś fotel, może on do mnie będzie oryginał. Trochę kondon, ale może? Kurwa. Dwie obok siebie to nie wierzę. I właśnie wyjebało gdzieś ten fotel chyba w kosmos.
No.
To sobie sprawdziłem, czy ten fotel jest oryginalny. Nie wiem, gdzie on totalnie jest. No, ciul.
Muszę jechać dalej, bo nie, bo zaraz, zaraz zdechnę. Bo nie mam wody.
Spokoje też nie ma. No dobra. Tam coś jest następnego.
Tak, jest. Tutaj będzie można się nażreć.
A chyba wajchę od biegów i ręcznego mam dobrą.
Jest picie.
A, wiem jak hamować szybko.
No.
Wciskasz hamulec i ręczny, tylko kołami nie skręcaj. A jakość prowadzenia tych samochodów jest nieziemsko kijowa.
Zajebista.
Ty. Kurwa, dzwoni ta łódka, suflera.
Wiesz, odbieraj jeszcze, odebrałem jeden telefon.
Odebrałem. Halo, Grażyna. Tu radiostacja, kurwa, Baltic Drive. Nie chcę ze mną gadać. Mam coś ten, wygłuszkę od jakichś drzwi, ale nie wiem od jakich. Totalnie. O, zderzak. Może to będzie do mnie zderzak?
Na przód na pewno nie, ale na tył?
Pięknie. Pa, kurwa, gwiazdeczka i Rammstein.
Tył też.
To chciałem zrobić właśnie.
<laughs>
Wygłuszka do drzwi, faktycznie.
No tylko nie mam drzwi, to nie wiem, czy to do moich, czy nie. No nie gadaj.
Zobaczmy,
Kurde no.
co się stało.
A myślałem, że to kola, napiłem się browara. Już te Mustangi chyba w tej grze lepiej są, kuźwa, lubiane.
Nie wiem, jakoś tak teraz, kurwa, tutaj to idzie po prostu. Zdrówko.
Danke, danke. Co to jest? Pil alkohol. Nie, alkohol jest zły. Jezu, czemu jak mówię, że zły jest alkohol?
Czyżby? Powiedz, że to będzie pasować. Proszę, powiedz, powiedz. Mam światełko oryginalne do Mustanga prawe. Tak? Nie.
Tak, nie.
Ale wygląda prawie tak samo. No przynajmniej nie będzie cyklopem.
O, tu jest jakiś fotel. Ale to raczej nie wygląda.
Zicer do ciebie.
Kurwa mać.
Czy ty chcesz zrestartować grę, żeby mieć te?
To?
Chcesz zrestartować, żeby... O, to jest browar.
Wiesz co? Zaraz zobaczymy, czy się poprawiły, czy się nie poprawiły dźwięki. A co jest na dachu? Kałach jest na dachu.
Tak.
Idę na dach. Ale mam kałacha. O, turbo mam. Chcesz turbo? O!
Jeszcze jedno?
No.
Co? Trzecie? Nie da się, więcej.
Czekaj, ty, co to jest?
Co tam masz? A co tam w ogóle masz ciekawe? Zrzucaj wszystko, co jest fajne.
Słoneczko mam.
Owiewka. Idziemy zobaczyć.
Tablica. O, popychacza mam. Może ten będzie pasował do mnie. Turbo niepotrzebne. Chłodnica nie.
To chyba nic, nic.
Ta lampa też nie.
Jak masz jakąś lampę, to taka okrągła do mnie może?
Mam wajchę od biegów.
Mam dwie w aucie, także.
<laughs> Teraz na zapas wziął.
Czekaj, zobaczę sobie, kurwa, czy to, co mam, to jest oryginalne w ogóle.
Wiesz co? Nie. Płytę CD mam. Ja cię kręcę. Geronimo. Idę zobaczyć popychacza, czy będzie dobry. Czy oryginal będzie. No wygląda jak oryginalny ten popychacz. Kuźwa, no nie uciekaj, bo chcę cię wyczyścić.
Dobra, jadę dalej zobaczyć, co jest.
Poczekaj, poczekaj!
Czekaj, bo jak ty pojedziesz, to zacznie się generować. Nie. Znaczy ten popychacz niby był oryginalny, ale nie do mojego. Ty płytę CD chcesz? Masz radio na ten, CD-ki?
Nie, takie jak ty mam.
To stare masz? Nie, ty
Ale zegary jakby chyba z Mustanga. Tak, część oryginalna z Mustanga, no.
masz inną, a ten, a słoneczko pasowało do ciebie?
Nie, patrzyłem, nie pasowało.
A do mnie? Kuźwa, ja nawet nie mam opcji zamontuj. To, że to jakoś specjalnie się montuje. Dobra, nie ma. Czekaj, ty, bo chcę zobaczyć płytę. Gdzie masz radio?
Ja w końcu mogę...
Na wierzchu?
Tak, tutaj mam. Za oponą. Łatwiej ci będzie tam. Z drugiej strony.
Czekaj, bo zgubiłem płytę. Gdzie ona?
Nie, wyszło, to jest na zewnątrz masz teraz. To z drugiej strony będzie ci łatwiej.
Nie mam opcji wsadzenia.
Kurwa.
A idę do tego swojego...
Dawaj, jedziemy, chodź.
Czekaj, idę do swojego starego radia. Też nie mam opcji. Dobra, walić tą płytę. Jadę. O. Jak FPS-y mają mi spaść, to niech chociaż raz spadną.
O kurwa, ale przyspieszenie dostałem. Turbinka wyszła, ale...
No powiem ci, ten mój silnik ładnie brzmi.
Słuchajcie.
A nie, no w sumie jak złapię przyspieszenie, to też.
Tutaj jest coś do twojego. Możesz już hamować. Bo tutaj widzę chyba twoje auto jest. Tylko proszę nie wpierdol we mnie.
No czekaj, postaram się. A, z ręcznym, widzisz jak z ręcznym szybciutko?
Tak. Czy to nie twoje?
Nie, to Mustang jest.
Tak?
Maskę mam nawet do ciebie. Masz maskę?
Aha, nie mogę wyjść.
Masz.
Czekaj, jak się odpina kurwa pasy?
No to musisz nacelować na pas.
Dobra.
Ja cię pierdolę! Mam tubę.
Jedna maska ma. Tylko nie wiem, ja też próbowałem zamontować. Co? Działa już?
No. Kuźwa, która to będzie ode mnie kierownica? Tu mam jakąś dziwną kierownicę. To ta będzie. Nie ma to nic. Oprócz tego, że ktoś jest zakopany żywcem, ale nic więcej nie ma.
Tak. Drzwi bym, czyż to są drzwi do mnie?
Tak, do ciebie.
Ich habe Orgazm Spritze, meine Frau. Tylko kurwa, teraz muszę znaleźć czarny lakier.
<laughs> Ty, a weź się zatrzymaj.
Tylko nie przypierdol we mnie, bo mi szyby zbijesz.
I czekaj, i teraz ten. Na 3. Znaczy na go. 3, 2, no.
Czekaj, czekaj chwilę, bo muszę... A nie wiedziałem, o. No.
Jak ty to zrobiłeś?
No co, trzymasz ręczny, hamulec ręczny włóż ten.
A.
I puść. I ruszamy.
Okej. 3, 2, 1, go. Nie, to twój ma lepsze przyspieszenie. Te na tamtym poprzednim miałem właśnie taką petardę.
Po lekko, bo to są winkle duże, także Wicek.
Oho, teraz mi to mówisz. O kurwa, o kurwa, o kurwa. 9 FPS-ów.
Rozjebałeś się?
Nie, 21 FPS-ów. Zaraz się rozpierdolę.
80. Wicek, nie, proszę, nie. Bo wtedy ta jazda nie będzie taka przyjemna. Dobra, jesteś na drodze już, tak?
Najwyżej będę jeździł z tobą.
Najwyżej. Ale ja mam opony zapasowe na <laughs> twoim miejscu.
To chuj, przerzucisz do bagażnika.
Nie ma miejsca.
O. Ja nie jeżdżę na pełnym gazie, bo to nie da się skręcać. Kurwa, czemu to auto w ogóle nie skręca?
No jest ciężko, ja też mam problem, nie?
O! Wyjebał mnie z auta. Zajebałem w drzewo.
Jak to się...
Jakieś drzewko ma.
A! No właśnie, bo nie masz pasów, kurwa.
Nie zapinam pasów. Oho. Coś zgubiłem, kuźwa, oryginalne części. Te pogubiłem. O, lampy mi spadły. To mi wypadło. Skąd to jest? Tablicę rejestracyjną zgubiłem. Jeszcze dwie części mi gdzieś spierdoliły. Aha, opona odpadła. Dobra, mam wszystko oryginalne.
O, to dobrze.
Najlepsze, że właśnie jak nie masz prędkości, to on idealnie skręca. Masz prędkość, on w ogóle nie skręca.
Smaria, stary, mi się teraz dzwoni w tej porze.
Jest coś tam ciekawego? Straszne to auto do jazdy.
Lampę potrzebuję.
W ogóle straszne też.
Jest to... Patrzę na razie, wiesz co tu jest ciekawego.
Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.